Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Piraci z Karaibów tryb dowolny na 100%. Więc już pójdziemy na ostatnią planszę z rozdziału Skrzynia Umarlaka, jaką będzie Kraken. No i zaczynamy już standardowo Czarnobrodym, moim ulubionym. Poczekamy, aż załaduje się plansza. No i jesteśmy już w rozgrywce. Mamy te maski krakenowskie, które nam nie zadają obrażeń, ponieważ jesteśmy zbytnio zajebiści, żeby nam zadawały jakiekolwiek obrażenia. Cały czas sobie coś poprawiam. I tu mamy mini zestaw właśnie. Mamy parę beczek do rozwalania, ale nam jest już niepotrzebne, ponieważ już mamy pirata 100%. Tu też coś mamy. Dobra. Mam nadzieję, że nie jest to wszystko za głośno. Ale nie powinno być. A co my tu mamy? Jakie tam się tu... O, mamy Martiego, dobra. Tak się strzela. Wiecie, już zapomniałem. Tak rzadko robię te odcinki, że zapominam zbyt. Muszę tę już serię zakończyć, bo to już jest po prostu... Zacząłem serię, jako że niedowolną. Znaczy, ogólnie serię Zagrajmy w Piraci z Karaibów zacząłem w połowie wakacji. A teraz już się będzie zaczynał marzec, czyli za 3 miesiące znów będą wakacje. A więc to jest taka dziwna sytuacja. Ale nic. Au. Dobra, strzelamy do tych macek.
Okej, już jedna nam dała spokój. A, no. Dobra, tu na razie nie będziemy robić, ponieważ jeszcze nie chcę iść nigdzie na górę. Gdzieś tu się chyba można było... Co tam jest? Tylko? O, tutaj właśnie. Mamy zejście na dolny pokład. Tylko jak to się... O, właśnie. O, pięknie. Tutaj mamy oczywiście parę skrzynek do rozwalania, jakaś łódka. Troszkę pieniędzy, chociaż nam to jest niepotrzebne. Tylko co my tu mamy zrobić? Mam jakieś skrzynie. Co nam to dało? Aha, no i co? Aha. Fajnie, spoko. Mamy jakiś... O, kolejny zestaw, czyli o to tu chodziło. Dobra. I tu jest wszystko na tym pokładzie dolnym. Teraz możemy już w spokoju przejść na górny pokład. No. Więc już się udamy na ten górny pokład. Znaczy, udamy się. Najpierw potrzeba rozbić te macki. U, U, U i U. U. Prawie zapomniał. Oczywiście musimy wszystko tu znaleźć. Możemy coś znaleźć? Dobra, tutaj mamy iść. Aha, tam to jest do znalezienia. Dobra, spokojnie. Dobra, spoko, spoko, spoko. Jeszcze nie znaleźliśmy tutaj tylko dwóch rzeczy. Ciekawe, a to musimy iść na górę. Jak mi podaje kompas. Więc na razie spokojnie. O. Ja chcę czarnobrodego. O, dobra. Dobra, teraz by się przydał Mr. Brown, czy jak on ma. Ultra Speed. Dobra, teraz chodź tutaj, czarnobrody, pomóż mi, chodź. Bez skojarzeń, proszę. Okej, te macki już się obsunęły. I możemy iść spokojnie na górny pokład.
A zobaczymy, czy my coś tu w ogóle mamy. Chodzi. U, właśnie. Tutaj mamy coś do rozbicia syreną. Znaczy, o, szybę, mianowicie. I tu mamy mini zestaw. A ja lubię mini zestawy. Dobra. Spoko. Smort, to taki mały, mały, ale wielki. Chyba walnąć cię. O, dobra, nie trafiłam. A, dobra, jeszcze jedno gdzieś musi być. Tylko gdzie? Dobrze, pięknie. Pięknie. Aha, już wiem. Boże, zapomniałem. Pomożesz mi? Nie, niestety nie. Czy ty, jednak to ty musisz tam wejść? A ja mam ci tylko... Nie, dlaczego on się zamienił? Nie rozumiem. Też po co on tu jest? Dobra, wyłaź stąd. Dobrze. I już wystarczy tylko podnieść to wszystko. Halo? Jak tu nam nie pozwala wejść? Tutaj też nic nie ma. Aha, to już wiem. Tak. To zapamiętałem. No. Nie chcę celować, tylko to zbudować. Dobra. Marty 2, chodź tutaj. Jaki cweluch? No jaki idiotyzm! Może ty będziesz umiał? No. I macki się cofnęły i możemy przejść na spokojnie. Masz. A masz. Masz. Co tu jest? Aha, tu jest, to jest to wejście. Dobra, spoko. Teraz musimy to zrobić.
O, i mamy kolejny mini zestaw. Dobra. Z tego, co mi wiadomo. Tak, tutaj jest butelka, którą już mogliście oglądać w moim zagraniu w tryb fabularny. Lecz nie musieliście tego robić, co prawda. To co? Nic? Dobra, na razie tego nie będę używał. Mam dylemat, czy tam byłam, czy tam coś było właśnie. Ha, to mam zaliczone, spoko. Czyli to jeszcze muszę znaleźć, ale to muszę potem jakoś tak. Dobra. Idziemy na górę. Tutaj będzie mini zestaw. Tutaj coś mamy. O, tutaj możemy tu zeskoczyć. I tutaj też był mini zestaw. Mogliśmy tylko postacią kobiecą było skoczyć. A tutaj? Co to było? Nie, nie wiem, nie pamiętam szczerze. I teraz pozostała nam już tylko jedna butelka, w której jeśli wszystko robicie od zera, ale robicie wszystko tak jak ja, to wam pozostały dwie butelki. To co? Nie wiem, nie mam pojęcia. Nic się nie dzieje, dobra. Tutaj się nie mogę dostać. Już dawno nie pamiętam. Nie wiem, zapomniałem już dużo o tej mapie. I to jeszcze raz spróbujemy tam zjechać. O, tu mam coś do naprawy, dobra. Tutaj mam coś do A nie, to jest zwykłe takie coś. A, to jest lina. No dobrze wiedzieć. A tam też będzie lina?
To? Tak, to też jest lina. Cudownie. Już tu jest chyba na wystarczająco dużym poziomie. A tam coś mamy? Może bombą? A nie, przecież my stamtąd zeszliśmy. Nie, tam się nie da. Dobra. Odbija mi się. Teraz próbujemy już strzelić do tych skrzyń. Udało się? Nie. Co my jeszcze musimy zrobić? O to jest pytanie. Dobra, czekajcie, ja już do was zaraz wrócę. A chyba to będę musiał teraz zrobić. No tak, oczywiście. Teraz już możemy w to wystrzelić. Czyli musimy tego użyć, tego na górę, tu tamto naprawić i z powrotem to. Wszystko jasne. Trafię. Na luzie. I mamy walkę z Krakenem. Dobra. Teraz musimy tutaj przeniknąć. I jesteśmy tutaj z powrotem. Tutaj mamy niegrzeczną mackę, bardzo niegrzeczną. I musimy to chyba podpalić, nie? Powiedziałem podpalić, nie rzucić. Myślałem, że to mnie zabija. Ale nic. I mam 10 na 10. Teraz to tylko wypadałoby znaleźć. To też znaleźliśmy? A, to było to. Dobra, spoko. No, czyli wszystko już mamy na maksa. To teraz myślę, że sobie obejrzymy taką walkę. Już bez przyspieszonego tempa. I tutaj jeszcze mamy coś, że musimy wrzucić bombę do chyba tego. Wtedy też nam będzie widzę. Oj, pożar nas. Mogę się zamienić? Nie, będą tak się nie mogę zamienić, dobra. Mamy czarnobrodego. I pięknie. Dobra, i tu byłby właśnie nasz mini zestaw kochany. No ale tak nas zabiją. A spróbujemy tam bombami rzucać tak po prostu.
Kiełbasa. Zadaje poważne obrażenia. Uważać. O, witaj. Gdzieś tu powinien być chyba dynamit. A nie, pamiętam, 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 pamiętam. Dobra. Szybko, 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 szybko. No i... Znowu to trzeba będzie? Tak. Spoko. Au. Co mnie uderzyło? Nieważne. Czarnobród to co odwala? What the fuck? What the fuck? Ty, chodź tutaj. Może by tak pomógł? Czy coś? A. Właśnie prosić o jakiś porządny wpierdziel. O, dynamit. Nie. Dlaczego on rzuca tym dynamitem? Bomba! Mam bombę. Dobra. Ja sam tu mam bombę, więc nie powinien... Au. Au. No nie! Uderzyć cię? Dawaj. No, ale dlaczego to w niego nie trafiłem? Ja. Chyba lepiej by było... Lepiej bym zrobił chyba jakby to przyspieszył. Dobra, już tylko jedno ostatnie. O, miałem bombę w ręku, więc tak się walnął. Dobra, no i to koniec. Kocham tą piosenkę. I tak, skarbiec. Wszystko już znaleźliśmy, to co mieliśmy znaleźć. Mini same również. No i piękny statek. Więc może teraz wyruszymy na podsumowanie tych dwóch rozdziałów. Zostańcie ze mną, jeszcze nie stopujcie filmu. Wrócimy sobie do portu, oczywiście.
Pominąłem loading. Troszeczkę. I tak, zobaczyłem, czy rzeczywiście mamy to wszystko na maksa. Nic nie pominąłem. Nic. Tak, właśnie przed nagrywaniem już nie chciałem tak mieć na sumieniu tego, że tu nie zrobiłem wszystkiego na maksa w tym ostatnim, nie, tym ostatnim rozdziale, więc tutaj, jak widzicie, zdobyłem to te strzałkami, te dwie znajdźki. Backspace. Dobra. Kuciaki. Kuciaki. Dobra, tutaj też mamy wszystko. Więc teraz będziemy się starać zrobić wszystko. I tutaj. I tutaj. Tutaj mam naprawdę mało doświadczenia z tym, ponieważ ja w to grałem tylko tak na szybko i tylko po jednym razie na misję, znaczy po dwa razy, bo jeszcze kiedyś to przeszedłem. Więc tutaj już jestem bardziej niż tam. Chociaż tu też jestem bardzo mało. Tutaj jestem najbardziej usadowiony, tu i tu, że planszę znam po prostu. Ale tam już w ogóle będę musiał sobie tako pograć, tako. Dobra, więc chyba dobrze poszedłem. Tak, dobrze poszedłem, tak mi telefon dzwoni. Nieładnie. Mam coś do zbudowania, ale nie, to już było. Nie ma się czym jarać. Jej. Jak ja to lubię. Winda gotowa. I tak, tu mamy pierwszy. Za każdy zrobiony, każdy rozdział mamy złotego klocka. Podoba mnie się to. Dobra, tu mam 10 na 10, 10 na 10, 10 na 10, 10 na 10. A jak zniszczymy tą butelkę, on się przyzwie statek. I którym statkiem popłyniemy? No cóż, do wyboru, do koloru. To co, tu płyniemy tym o. Czemu nie? Pięknie. Dobra, to teraz pójdziemy do tegoż to portu, gdzie mamy kolejnego złotego klocka. No, come on, come on.
I wsiądziemy do naszego nowego, nabytego statku. To jest chyba Holender, jeśli się nie mylę. Chociaż nie jestem pewien. Fajnie się pływa tymi statkami. Dobra. Wsiadamy. To na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Piraci z Karaibów w trybie dowolnym na 100%. Już jesteśmy na półmetku. Ała. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.